Kochani nasi słuchacze, to ja, Angela, postanowiłam się do Was odezwać i powiedzieć Wam, że trzeba zrobić badania na sobie. Czy jeżeli przez jeden dzień przestaniemy oglądać telewizję, słuchać wiadomości, które i tak niestety nic nam nie wyjaśniają, się w ogóle kompletnie kupy nie kleją, nie lepiej by było zrobić sobie w domu ogród botaniczny, tak jak ja, i oprzeć się na paru przedmiotach. Ja na przykład zrobiłam to z maścią mojej mamy na wszystko, z nalewką mojej mamy na wszystko i zrobiłam sobie maseczkę z bazylki, którą wybełtałam w pudełku od Vanisha, który zdezynfekowałam. A teraz użyję ją sobie i będę tutaj czekała, aż wszystko przeminie.
Słuchowisko próba.